Pan Jezus niech będzie pochwalony. Kochani, mam w sercu przeogromną radość z tego, że możemy codziennie, że dostajemy taką łaskę od Pana Boga, że możemy pochylać się nad Słowem, które jest dla nas jak chleb, które daje nam siły, które daje nam życie. Chcemy także i tego wieczora to uczynić razem, byśmy mieli w sobie siłę do tego, żeby iść dalej, żeby rozumieć nasze życie. Wysłuchajmy słów Ewangelii według świętego Mateusza. Ktoś zbliżył się do niego i zapytał: Nauczycielu, co dobrego mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? On odpowiedział: Czemu mnie pytasz o to, co dobre? Jest tylko jeden dobry. A jeśli chcesz osiągnąć życie, zachowuj przykazania. Wtedy on zapytał, które? Jezus odpowiedział: Nie popełnisz morderstwa, nie dopuścisz się cudzołóstwa, nie będziesz kradł, nie złożysz kłamliwego zeznania, czcij ojca swego i matkę oraz miłuj bliźniego swego jak siebie samego. Młodzieniec powiedział: Wszystkiego tego przestrzegałem, czego mi jeszcze brakuje? Jezus odrzekł: Jeśli chcesz być doskonały, idź, sprzedaj swój majątek i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie, potem wróć i chodź za mną. Gdy młodzieniec to usłyszał, odszedł zasmucony, miał bowiem wiele posiadłości. Kochani, dostajemy słowo przecudnej urody, to słowo, które nas buduje, ale to słowo też, które nas, myślę, bardzo mocno gdzieś w sercu dotyka. Bo zobaczcie, po raz kolejny słowo nam pokazuje o pewnym spotkaniu i zawsze, kiedy jest spotkanie Jezusa z pewnym człowiekiem, to trzeba czytać tę Ewangelię w takim kluczu i w taki sposób, że to spotkanie to jest spotkanie moje osobiste z Jezusem. Oczywiście dzisiaj ci, którzy mają powyżej 18 lat, powiedzą mi: ojcze, ale co też ojciec opowiada? Do Jezusa przychodzi bogaty młodzieniec. Ani ja nie jestem bogaty, czy ani ja nie jestem bogata, ani już może nie jestem pierwszej młodości. Kochani, to nie jest tak, że ta Ewangelia jest dla tych, którzy mają poniżej 18 roku życia. To, że przychodzi do Jezusa pewien człowiek, przychodzi młodzieniec, pokazuje stan jego ducha. I być może nie bez powodu Mateusz, zobaczcie, w jaki sposób rozpoczyna tę perykopę.
Ktoś zbliżył się do niego, nie podaje imienia, po to, by nam było jeszcze prościej, jeszcze łatwiej wejść w buty tego człowieka. Ktoś, to znaczy również ja i ty, którzy spotykamy się dzisiaj z Jezusem. Przychodzimy do Jezusa z pewnym pytaniem. Dlaczego chcę wam pokazać, że ten człowiek rzeczywiście jest nam bliski? Bo zobaczcie, kochani, ten człowiek przychodzi do Jezusa i stawia bardzo ważne pytanie. Stawia pytanie, co ma zrobić, żeby otrzymać życie wieczne. I chyba już troszkę rozumiemy, że to nie jest pytanie, które stawiają sobie tylko ludzie młodzi, ale wiemy jeszcze więcej. To nie jest pytanie o doskonałość tutaj rozumianą w znaczeniu takim, nie wiem, życia konsekrowanego. To nie jest człowiek, który przychodzi do Jezusa i mówi, jak być siostrą zakonną, jak być księdzem, jak być... Rozumiecie? Jest pewna myśl tutaj, przychodzi do Jezusa pewien człowiek i pyta, zadaje pytanie fundamentalne. Zadaje pytanie, które zadaje sobie, myślę, każdy z nas, kiedy staje przed Panem Bogiem, kiedy rozpoczyna modlitwę, bo stajemy przed pytaniem o życie wieczne. Co mamy zrobić, żeby otrzymać życie wieczne? I zobaczcie, to jest niesamowite, bo ten człowiek przychodzi do Pana Jezusa, myślę sobie, ważne jest to, że to jest człowiek młody. Dlaczego młodzieniec? Dlaczego bogaty? Chciałbym, byśmy się tutaj troszeczkę zatrzymali. Jedną rzecz chcę wam powiedzieć. Zobaczcie, człowiek młody to jest człowiek pełen ideałów. To jest człowiek, który ma pomysły na życie. To jest człowiek, który chce wziąć ręce w swoje własne życie. I przychodzi do niego, do Jezusa taki człowiek pełen ideałów, pełen pomysłów i mówi, co mam zrobić, żeby osiągnąć życie wieczne? Co my wiemy? Że to jest człowiek, który jest bogaty, to znaczy to jest człowiek, któremu się w życiu powiodło, to jest człowiek, który się dobrze ma. To jest człowiek, który myśli sobie, tutaj mi się jakoś tam udało, to pewnie tak się uda też w Królestwie Niebieskim. I przychodzi do Jezusa, zadaje to pytanie, co mam zrobić, żeby otrzymać życie wieczne, co jeszcze mam zrobić? I zobaczcie, kiedy ten młodzieniec spotyka się z Panem Jezusem, to może mu się wydawać, że jest taki och i ach, że jest taki wspaniały. Ale kiedy przychodzi spotkanie z Jezusem, Jezus zaczyna go w tej rozmowie prowadzić i zawsze dzieje się tak, kiedy słuchamy Jezusa. Uwaga, to jest ważne, bo to jest moment modlitwy. Zobaczcie, modlitwa to nie jest tylko ciągłe mówienie. Modlitwa to jest umiejętność słuchania. I w momencie, kiedy zaczynamy słuchać Jezusa tak jak ten młodzieniec, zaczyna się dziać rzecz niezwykła, bo zaczyna się kruszyć jego serce. Przestaje być taki pewny i ostatecznie my wiemy, że nawet odchodzi zasmucony, bo na początku on jest pełen ideałów. On myśli sobie tak, bo pyta się Pana Jezusa, co mam zrobić? Jezus mówi przykazania. A, które przykazania? Jezus mówi mu przykazania. Panie, ja te przykazania od dawna robię, żadnego problemu nie mam. Rozumiecie?
I on jest przekonany o tym, że jest silny, że w rozmowie przed Jezusem coś znaczy, że jest kimś, że prawdopodobnie skoro zgromadził sobie na tym świecie jakiś dorobek, jakieś pieniądze, wiemy, że ma, ta Ewangelia o tym mówi, to myśli sobie tak, aha, to także życie wieczne jestem w stanie sobie zaskarbić, jestem w stanie zapracować sobie na życie wieczne siłą tych mięśni. I wtedy Jezus pokazuje tak, może masz przepiękne ideały, ale nie myślisz po Bożemu. Bo próbujesz Pana Boga ubrać w swoje schematy. Myślisz sobie, że na Królestwo Boże można sobie zarobić tak, jak zarabia się, nie wiem, na chleb, na bilet na autobus, na cokolwiek jeszcze, na książkę. Rozumiecie? Jest bardzo ważne to, człowiek staje przed Panem Bogiem i ubiera go w swoje schematy. Przychodzi Pan Jezus i zaczyna łamać i kiedy dotyka tego młodzieńca słowem, Pan Jezus daje mu remedium. Mówi tak, jest jedna rzecz, której ci brakuje. Idź, sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim. Aha, Jezus dotknął czułego punktu tego człowieka. Zapewne ten młodzieniec się nawet tego nie spodziewał, że jest coś w nim, co czyni go słabym. Zobaczcie, to jest człowiek, który prawdopodobnie wykluczył ze swojego życia możliwość bycia słabym. To jest człowiek, który myślał, że jest posiadaczem właściwie, że już trzyma Pana Boga za piętę, że już wdrapuje się do Królestwa Niebieskiego. Pan Jezus mówi, hola, hola, nie tędy droga, bracie. I teraz zobaczcie, ta Ewangelia bardzo często jest porównywana z inną Ewangelią o zwierzchniku celników Zacheuszu. Pamiętacie, Zacheusz bardzo bogaty, również miał problem z pieniędzmi, ale on, kiedy spotyka Pana Jezusa, uwaga, sam decyduje się rozdać wszystko ubogim. To znaczy spotkanie z Jezusem sprawiło, że on zrozumiał, kim jest, że był jak proch na wietrze, że nie znaczy nic bez Jezusa, że bez Jezusa nie jest w stanie otrzymać nic, życie wieczne nie jest dla niego osiągalne bez Jezusa, bez relacji z Jezusem i on to zrozumiał, dlatego podzielił cały swój majątek. To jest ważne, to jest przepiękne, bracia i siostry, słowo, bo ono nam dzisiaj zadaje pytanie, bo my dzisiaj stajemy przed Panem Jezusem, konfrontuje nas to słowo i to słowo nam zadaje pytania, a ty z jakim sercem stajesz przed Panem? Co dzisiaj przynosisz w swoim sercu? Czy masz przed Bogiem tę świadomość, że jesteś jak pył i jak proch, że jeżeli w twoim życiu coś dobrego się wydarzy, to się wydarzy, bo Pan tobie to da. Tak jak dał Zacheuszowi, ale możemy stanąć przed Panem Bogiem tak jak ten bogaty młodzieniec. Może nawet dzisiaj nie spodziewamy się, że myślimy sobie, w naszym życiu jest w zasadzie tak ciepło, tak dobrze, jakoś sobie radzę, nie jest tak źle i nic mnie nie jest w stanie zaskoczyć, to uważajmy, bo Słowo Boże nas może bardzo prześwietlić i może nas poruszyć. I wtedy ważne jest to, bo zobaczcie, Pan Jezus nie powiedział, że myślisz źle, a więc idź sobie stąd. Jezus dał mu lek, dał mu remedium, jak być świętym, jak wejść do Królestwa Niebieskiego, tylko że dla tego człowieka, który myślał sobie, że on sobie ze wszystkim poradzi, przyjęcie pomocy Jezusa było czymś niezwykle trudnym. Dlatego my wiemy, że ta Ewangelia tak się skończyła, że odszedł zasmucony. Obyśmy dzisiaj my, stając przed Jezusem, rozumieli, że Jezus, kiedy nawet daje nam takie słowo, które nas dotyka i nas czasami rani, abyśmy nie bali się uwierzyć Jezusowi, że Jezus daje nam także środki do tego, żeby wyprostować nasze odpowiedzi, żeby zrozumieć, kim jesteśmy i kim jest nasz Pan w naszych relacjach. I byśmy z tą wielką ufnością zmierzali do celu. Niech Wam Pan błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.